Rozumiem, że tu...
Jak tylko ruszysz kierownicą, to AutoTrac się automatycznie rozłączy, bo kierownica się nie kręci, bo to jest jakby w pełni zintegrowany układ, czyli to, co chcemy najbardziej tutaj podkreślić, to właśnie ten prosty AutoTrac na nowym wyświetlaczu za kierownicą.
Aha. Mhm.
Oczywiście mamy też tutaj w tej kabinie wyświetlacz, który jest po prawej stronie, ale on na razie jest odłączony, na razie bawimy się tym prostym autotrackiem, tak żeby można było też zaoszczędzić na tym, że nie kupujemy dodatkowego wyświetlacza i dodatkowej licencji do tego wyświetlacza. Dokładnie, teraz się rozłączyło, pokazuje nam odległość od ścieżki w centymetrach, no i będziemy mogli potem trafić sobie w jakąś kolejną ścieżkę.
Czyli teraz. Aha.
Dobra, więc co? Teraz kolejny etap testu 5M. W tym przypadku z wyświetlacza za kierownicą przenieśliśmy się na wyświetlacz uniwersalny. Co nam to daje? Szybkie podczepienie opryskiwacza w pełni zintegrowanego do ISOBUS, sterowanie opryskiwaczem oczywiście poprzez wyświetlacz uniwersalny. Wszystko to jest zintegrowane w serii 5M i mamy oczywiście prowadzenie automatyczne również w pełni zintegrowane, czyli przenieśliśmy się na ten wyświetlacz uniwersalny również z prowadzeniem. Wszystkie linie krzywe, adaptacyjne też są teraz tutaj możliwe i możemy wykorzystać dobrodziejstwa, czyli te cztery biegi przełączane pod obciążeniem i pracować w pełni jak w XXI wieku z dobrodziejstwami rolnictwa precyzyjnego dla serii 5M.
Czyli tutaj w standardzie tego nie ma, tego wyświetlacza, to jest...
W standardzie tego nie ma, ale pierwszy raz ciągnik może być wyposażony w gotowość do tego wyświetlacza i tak, i wpięcie automatyki, czyli wpięcie prowadzenia automatycznego już w układ kierowniczy, czyli ta kierownica też nam się tutaj nie skręca, to jest bardzo ważna informacja.
Mhm. Aha. No właśnie. Wcześniej w piątkach tego nie było.